Szanowni Państwo, witam na konferencji prasowej Koalicyjnego Klubu Parlamentarnego Lewicy. Przed chwilą pan premier Morawiecki zaszczycił nas odpowiedzią, ale nie wyczerpał naszych pytań, więc to, że zabrał głos, niestety poza tym, że pięknie mówił, niczego nie wniosło. Ale o tym poproszę przewodniczącego klubu Krzysztofa Gawkowskiego.
Budżet Unii Europejskiej na lata dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem to szansa, aby zarówno Unia Europejska, jak i Polska mogły nadrobić stracony czas, który dzisiaj dzieje się na naszych oczach. Pandemia nie wybrała dobrego czasu, ale z pandemią można wygrać, jeżeli jesteśmy dobrze zorganizowani, mamy skuteczne rozwiązania i nie zabraknie nam pieniędzy. Budżet, budżet europejski i rozwiązania, które są na stole, to dzisiaj szansa, żebyśmy nadrobili, ale i przyszłość w dobrych światłach też widzieli. Premier Morawiecki zapowiedział dzisiaj, że będzie mocno negocjował, ale te mocne negocjacje są postawione na głowie. Premier chce wetować dobry budżet Unii Europejskiej, który sam trzy lata temu w tym gmachu parlamentu, trzy miesiące temu w tym gmachu parlamentu przedstawiał jako największe osiągnięcie rządów Prawa i Sprawiedliwości. Co się zmieniło przez trzy miesiące? Tylko praworządność. Ten element, który nie powinien być argumentem dla żadnego państwa i dla żadnego rządu. Praworządność, demokracja i konstytucja, które powinny w sobie łączyć, a nie dzielić. Dla premiera Morawieckiego, który znalazł sobie przyjaciela w premierze Węgier Viktorze Orbanie, to podpalanie Europy za cenę ochrony własnych interesów. Premier Morawiecki i rząd Prawa i Sprawiedliwości Unię Europejską chce rozbijać w interesie partii, a państwo traktuje jak zabawkę. Nie ma na to zgody. To parlament powinien decydować o tym, czy pieniądze z Unii Europejskiej będą w Polsce i czy my te pieniądze chcemy wykorzystywać. Dlatego Lewica złożyła wniosek o przyjęcie uchwały sejmowej, która będzie zobowiązywała premiera do przedstawienia stanowiska akceptującego budżet i nie zgłaszającego pretensji w związku z procedurą praworządności. Każdy przyzwoity rząd, który nie boi się kontroli i uważa, że przestrzega prawa, takiej procedury nie będzie się obawiał. Każdy przyzwoity rząd, który chce dobra swoich obywateli, powinien czerpać z budżetu i wspólnych środków z Unii Europejskiej, które mogą ratować gospodarkę. Ta uchwała to zobowiązanie, które pozwoli, że nie będziemy się wstydzili decyzji rządu, które już jutro premier zamierza przedstawiać na Radzie Europejskiej.
Poseł Maciej Konieczny.
Lewica nie ma wątpliwości, że miejsce i przyszłość Polski jest w silnej, zjednoczonej Europie, ale też mamy świadomość, że jednoznaczna proeuropejskość nie musi oznaczać naiwnego podejścia do tego, jak Europa działa i na tym poziomie pewnie można by się z paroma rzeczami, które dzisiaj z ust premiera padły, zgadzać. To znaczy, że Europa jest w polskim interesie, ale także w Europie toczy się gra sił, często brutalna gra sił pomiędzy poszczególnymi państwami, a dyktat tych najsilniejszych bywa naprawdę e, czasami silny i niekoniecznie z korzyścią dla wszystkich. Ale tym bardziej nie stać nas na głupotę. Tym bardziej nie stać nas na to, żeby strzelać sobie w kolano, żeby własnymi decyzjami osłabiać Polskę. Bo premier Morawiecki, mówiąc dużo o silnej Polsce, osłabia Polskę. Bo przysz-, w przyszłości nasza siła będzie zależała od tego, jak silna, jak, jak silna jest nasza służba zdrowia, jak dobra jest nasza edukacja, jak mocna jest nasza gospodarka. A to będzie zależało od tego, czy będziemy mieli środki na to, żeby wyjść z kryzysu po kowidzie, żeby inwestować w polski przemysł, żeby inwestować w polską edukację, żeby postawić na nogi polską służbę zdrowia. I tych szans premier Morawiecki i Prawo i Sprawiedliwość chcą Polskę pozbawić. I to w imię czego? W imię jakichś swoich małych machinacji, w imię tego, żeby obsadzić sądy kolesiami, w imię tego, że premier Morawiecki nie ma odwagi, żeby postawić się radykałom z Solidarnej Polski. I to jest trochę pytanie do premiera, czy i także do wicepremiera Kaczyńskiego, czy zamierzają odebrać kierownicę Zbigniewowi Ziobrze, czy mają zamiar dalej z siedzenia pasażera przyglądać się, jak jedziemy prosto na ścianę.
Sekretarz klubu Dariusz Wieczorek.
Szanowni Państwo, króciutko, bo myślę, że to było emocjonalne wystąpienie pana premiera, ale niestety mam bardzo złą informację dla Polek i Polaków. Zapachniało polexitem. Zapachniało tym, że rzeczywiście chyba w planach rządu jest wyjście Polski z Unii Europejskiej. Bo inaczej tego nie można zrozumieć, jeżeli używa się weta w sprawie dotyczącej praworządności, a więc czegoś, co jest wpisane w traktatach unijnych jako jedna z podstawowych wartości. My coś o tym wiemy, bo Lewica wprowadzała Polskę do Unii Europejskiej, wiemy, jak te negocjacje się odbywały. I wiemy, że właśnie praworządność, że demokracja to są rzeczy, które są kluczowe, jeżeli chodzi o funkcjonowanie wszystkich państw w Unii Europejskiej. Dzisiaj przez takie decyzje pozbawia się Europejczyków możliwości wyjścia z tego kryzysu, pozbawia się Polaków możliwości wyjścia z tego kryzysu. Jest to rzeczywiście decyzja, która, tak jak pan premier powiedział, zaważy na przyszłości Europy. Ale niestety mamy bardzo poważną obawę, że zaważy na zasadzie takiej, że dwadzieścia pięć krajów zacznie się dogadywać ponad naszymi głowami. Na to Lewica nie pozwoli. Musimy normalnie, po partnersku funkcjonować w Unii Europejskiej.
Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo jakieś pytania? Dziękujemy w takim razie. Dziękuję bardzo.